Jak to było u nas z tymi kawałkami i kiedy rozpoczęłam podawać je Laurze? Jak widzieliście u mnie na różnych przepisach, na samym początku Laurka jadła papki i dla mnie, i dla niej była to najlepsza forma podawania posiłków. Zdecydowanie nie była gotowa jeszcze na kawałki. Na samym początku, jak jej dawałam jedzenie, ona momentalnie jej połykała, więc nie wiem, jakby to było z kawałkami. Bałam się, że jak podam jej kawałek, to ona po prostu od razu go połknie, co będzie skutkowało zadławieniem. A że kawałki powinniśmy maksymalnie rozpocząć podawać do 10 miesiąca życia, stwierdziłam, no mamy jeszcze trochę czasu. I wiecie, tak stopniowo sobie do tego wszystkiego przechodziłyśmy. Na papkach Laura była około 1,5 miesiąca. Później rozpoczęłam rozgniatanie jej jedzenia widelcem, żeby poznawała te struktury. I po tym okresie czasu zauważyłam, że faktycznie sobie memla to jedzenie i przegryza. To stwierdziłam, ok, zaczynamy kawałki. Ale nie takie kawałki, kawałki, tylko zaczynałyśmy od takich grudek. Ja jej po prostu coś urywałam i jej podawałam, żeby zobaczyć, jak ona będzie sobie z tym radziła. I radziła sobie naprawdę bardzo dobrze. Zaczynałam robić jej placuszki serkiem wiejskim, które możecie u mnie widzieć, z twarogiem, czyli takie, które po prostu są miękkie i z którymi mam pewność, że ona sobie poradzi. No i z czasem zaczęłam podawać jej również warzywa. Teraz jesteśmy już na takim etapie, że już woli coś zdecydowanie gryźć, no ale Laura ma już 9 miesięcy. Uważam, że naprawdę bardzo fajnie i bardzo stopniowo przechodziłyśmy sobie na te kawałki. Każda mama oczywiście robi dla swojego dziecka to, co uważa za najlepsze. My poszliśmy w stronę papek, inne osoby idą w stronę BLW. Nie mam absolutnie z tym żadnego problemu. A ja w ogóle nie żałuję tej decyzji, a teraz Laura świetnie sobie radzi z kawałkami, więc jeżeli wasze dziecko ma z tym problem, myślę, że prędzej czy później ogarniecie to.